Przypomniało mi się, za co pokochałem motocykl. Ta historia nigdy się nie skończy. Już się pogodziłem, że ta łupa nigdy stąd nie wyjedzie. Już prawie odpalała i porzuciła palenie. Wszędzie lało się paliwo. Kacperion zakupił zestaw tajnych uszczelek marki nikt nie wie jakiej. Mamy również chiński kranik, który być może będzie działał. Czy będzie? Nie wiemy. Mamy również chińską dętkę, którą wsadzimy do tylnego koła, żebyśmy mogli odpalać go z popychu, bo inaczej Ogar 200 nie odpali. Wszędzie tam, gdzie znajdziesz czechosłowackie napisy nawiązujące do pochodzenia Jawa, CZ i tak dalej, możesz być pewien, że ta maszyna nie chodzić nigdy nie będzie. A już na pewno nie będzie jeździć. Nowa uszczelka, nowa uszczelka, przykręcone, założone, jeszcze raz zapłon. Ale zanim zapłon po raz kolejny, sprawdźmy, ten kran tu wejdzie, czy uda nam się zamontować go w zbiorniku marki Romet. Swoją drogą to ostatnio w internecie czytam, że trzeba być najlepszą wersją siebie, to zamówiłem sobie coś, żeby lepiej zapłony ustawiać. Uwaga, patrzcie, jest. Teraz będę dokładnie mógł tłok ustawiać, a nie na pałę. Dobra, nie kupiłem go przez tą jawkę wtrętną. Kupiłem go ze względu na swojego terocika, ale obawiam się, że i tak ta igła się tam nie zmieści, bo przecież dolnozaworowy silnik przez dekompresator to i tak nierówno. No nie wiem, no jakoś to będzie. No, jakimś cudem mój nowy manometr wjechał. Co prawda pół motora musi wisieć, bo czechosłowaccy przyjaciele zrobili tutaj świeczkę. No ale już tutaj sobie kręciłem, ustawiłem. Tak dobrze czytam, no. Tak 10, 20. I tak trzeci przerwa na świecy. No teraz to już będzie, muszę sprawdzić tylko jaka przerwa jest, bo nie pamiętam. 0,4 próba. Nie no, za dużo jest. Jest luz jak w hip-hopie. Dobra. No i się rozleciał jak zwykle. Oj mój Boże. No dobra, jakoś go kolekcjonowałem. Tak czy inaczej, cześne 0,4, luźne 0,3. No teraz powinno być git. Manometr nie kłamie. Szczelinomierz też. Ale niestety w takich maszynach matematyka tu nie wszystko. Tutaj liczy się feeling. Jak go już wstawisz tak niby jak trzeba, to później dopiero trzeba wyregulować to tak jak należy. Gimby nie znają. Znaczy nie, gimby właśnie już chyba dzisiaj znają, bo siedzieli. Łapy takie później wyglądały. No ale teraz to iskra jest, jak to się mówi, konia by zabił. Kranik, wężyk, iskra świeca, kapa założona, linka sprzęgła podłączona, paliwo i burza. Ani kropelki nie uronie. Leci coś. Pojawiło się. Magiczna ciecz. Jest, poszło. Pompuj się. Sympatyczny kolego. Jest, wylało się. Sprawdź. Już prawie. Już chwyta. Już chce. Ale to jawka, więc to nie może być za łatwo. Ale chociaż paliwo przestało lecieć z gaźnika. Dobra, to jest jawka. To nie ma co wymyślać, czas popychu. Już prawie.
Przypomniało mi się, za co pokochałem motocykl. Złapałem powietrze. <laughs> Korekta zapłonu. Dobra, jeden będzie i teraz pomiar drugi. Przerwa dużo mniejsza. Teraz powinno być lepiej. Zdejmuję. Próba finalna. Uwaga, próba ostatnia i do domu. Ha! O! Biegi mi się pomerdały. Można! No i tak trzeba żyć. Już wiem, czemu nie chodził na tych różnych ustawieniach. Zegarki, czujniczki. Bierzesz śrubokręt, wtykasz i robisz na pałę. Później przerwa na świecy i działa. Z dokładnością nie ma co przeżywać. Wkręciłem jakąś starą świecę F65P. No i pali jak widzicie. A na tamtych kopałem, biegałem po podwórku, iskra była. Nie chodziło, nie wiem czemu, nie rozumiem. No dobra, to teraz Pimp My Ride, silnik działa. Ale pachnie ładnie. Jeszcze raz, dla pewności. Zapłonik. Oho, już się popsuł. Ten kwartał jest jakiś doskonały. Co chwilę jakiś motor się uda ogarnąć, kraniczek. Brudny. Już nie taki brudny. Teraz będzie biały. Wróciłem z myjni i patrzcie na to. Tak wygląda ogarek. Od razu przejrzał, nie? Od razu jest ładniej. Jeszcze dużo pracy przy nim, ale już to zaczyna wyglądać. No wiadomo, lakier już najlepsze lata ma za sobą, ale trochę wstał po myciu. Trochę zczyściłem rdzę na kierownicy. Tutaj jakiś odcisk nieładny. Wygląda to całkiem nieźle. Jak sobie siedzę w tym garażu swoim nędznym i się zastanawiam nad życiem i tym wszystkim, co się dzieje i patrzcie na to. Głupi komarek. No nic skomplikowanego niby, nie? Lipa jak nie wiadomo co, maszyna tania. Bez wartości, bez żadnego, no sentyment tylko tutaj może nas trzymać. Ale zobaczcie, ile to jest roboty, żeby zrobić taką maszynę. Bo ja ją zrobiłem tylko doraźnie, bo uruchomiłem silnik, wyczyściłem gaźnik, poustawiałem zapłony, trochę wyczyściłem, no jakieś tam rzeczy jeszcze dodatkowe. No ale to wszystko sprawia, że możesz złapać się na głowę. To znaczy za głowę. Każdy taki elemencik, tu linka gazu, nie ma prowadzenia, tu jest luźna. No i jak zaczniesz sobie później patrzeć, badać i robić sumę zysków i strat, to tak naprawdę nadal to jest wszystko do zrobienia. To też jest niesamowite, jak podchodzisz do motorka jakiegoś w garażu i sobie tak myślisz, a dobra, tam 2 godzinki będzie chodził. No bo przecież robiłeś te motorki setki razy i znasz je na pamięć, no ale nagle okazuje się, że nie pamiętasz, jak ten zapłon ustawić, Jest. Nie pamiętasz, jak komorę pływakową poustawiać, jaka przerwa na świecy, to wszystko trzeba sprawdzić. Później coś się okazuje, ustawiasz, później okazuje, że zimmering wyleciał, później wymieniasz kranik i tak w koło, Macieju, zawsze coś. Ale fajnie, że ogarek. Kurde, podoba mi się. Ładnie wygląda nawet jak na swoje lata i na to, że on jeszcze nadal w oryginale jest. Jest, tak powiem wam, no nie zgorszy. Szkoda, że stał w jakichś ciężkich warunkach i to pogniło wszystko, ale i tak miał pewnie lepiej niż 95% innych kazimorków sprzedawanych w Polsce. Znaczy, które jeździły w Polsce. Kazimorek zrobiony. Kłaniam się nisko, to ja zmęczony wąsisko.